Czuję się tu trochę, jakbym był jedynym turystą od dawien dawna. Wszyscy się na mnie patrzą, yy, więc naprawdę Indiana Jones w województwie lubuskim. Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku Mikropolski. Dziś jesteśmy na Śląsku, na Śląsku nieoczywistym, bo Śląsku, który znajduje się pod okupacją województwa lubuskiego, a dokładnie mówiąc to jestem w Kożuchowie, to jest właśnie województwo lubuskie. Chociaż samo miasto i okolica przynależą historycznie do ziemi śląskiej oczywiście, a dokładniej mówiąc do dawnego księstwa głogowskiego. Hmm, powiem wam szczerze, to jest chyba najfajniejsze miasto, w jakim kiedykolwiek byłem w Polsce. Wiem, że mówiłem o wielu innych miastach w podobny sposób,
A więc twoje podejrzenia okazały się przedwczesne.
Niestety, ale to nic straconego.
ale Kożuchów ma naprawdę niewiarygodną wręcz liczbę zabytków, zaułków, ciekawostek, drobnych smaczków, które sprawiają, że no, jest to miasto, w którym jestem po prostu zakochany. I pozwólcie, że przez najbliższe kilka, kilkanaście minut wam pokażę to i owo.
Słuchajcie, może te mury miejskie nie są jakoś super imponujące, ani super wysokie, ale robią ogromne wrażenie. Są stworzone, zbudowane z polnych kamieni, czyli tak naprawdę jak się budowało w wiekach średnich, nie jakieś cegły, tylko prawdziwe wielkie kamulce i robi to naprawdę super wrażenie. Cały teren starego miasta Kożuchowa jest otoczony, może nie cały, ale duża część jest otoczona murami miejskimi. Te podwójne mury, bo te mury są podwójne, oraz fakt, że była tu fosa, pokazuje, że dawny Kożuchów był bogaty, majętny i miał czego bronić przed najeźdźcami. No i ten widok za mną, widok na kościół. Piękny. Za mną resztki pomnika niemieckiego, który upamiętniał, czy upamiętnia nadal ofiary pierwszej wojny światowej. W tle sklep niemiecki, obok baszta krośnieńska, jedyna zachowana baszta z umocnień średniowiecznych. W ogóle w Kożuchowie to jestem po raz drugi. Pierwszy raz tu byłem w dwa tysiące piętnastym roku, czyli pięć lat temu. Mały wypad podczas rodzinnych wakacji. Teraz włączę taką sentymentalną muzykę i będę wspominał. I proszę bardzo, minęło zaledwie pięć lat i udało się. No śmieszne jest to życie. Kożuchów jest oddalony od Warszawy o, nie wiem, cztery i pół, pięć godzin jazdy. A potrzeba pięciu lat, żeby tu znowu przyjechać. Dziwne.
A teraz wyłączę sentymentalną muzykę i będziemy dalej oglądali zabytki Kożuchowa, bo jest co oglądać. Za mną zamek, który był kiedyś też klasztorem. Zamek zbudowany przez Piastów z linii Piastów Głogowskich. Potem był między innymi we władaniu zakonu karmelitów, który przerobił go na klasztor. A potem był w dziewiętnastym wieku używany do różnych celów, jak to u Niemców bywa, niekoniecznie zgodnych z nobliwością tego zabytku, a dziś jest oczywiście muzeum, biblioteką.
Tam jest rynek i na środku rynku jest ratusz. Ratusz, który jest podobno no, wyśmiewany przez miłośników architektury, a mi <laughs> osobiście się podoba, bo jest po prostu oryginalny. Ten ratusz jest miksem de facto trzech stylów. Po pierwsze jest tam taka gotycka, wypukła ściana, która zachowała się ze starego ratusza, który, który spłonął w czterdziestym piątym roku sam z siebie. Do tego jest kolejna ściana, która jest neoklasycystyczna, a do tego dobudowano P R L-owski modernizm. W latach sześćdziesiątych zawaliła się wieża gotycka, więc zrekonstruowano ją, zwieńczając ją nieokreśloną strukturą zbudowaną z betonu. Mi się podoba, bo to jest taki niesamowity metysaż różnych stylów, ale jestem w tej opinii odosobniony.
Oto z kolei kościół pod wezwaniem Oczyszczenia Najświętszej Marii Panny i coś jeszcze, tym niemniej z punktu widzenia architektury bardzo ładny przykład gotyckiego kościoła, który posiada rozliczne elementy pochodzące z epoki późniejszej, z epoki baroku. Tak czy owak, gotyku sporo i dużo jest takich wmurowanych w mury, ściany, tablic. To są chyba epitafia, jeżeli dobrze pamiętam. Tak czy owak, bardzo fajne. I w ogóle kościół jest super, bo jest położony dosłownie w centrum miasta. Dookoła niego są domy, kamieniczki i wszystko jest tutaj takie gęste i pełne po prostu różnych zaułków, w które chce się wejść. Ale lepiej nie wchodzić, bo kto wchodzi w takie zaułki, ten może dostać w nos. Ja mam całkiem sporo architektonicznych i urbanistycznych fetyszy. W sumie ten kanał jest po to, aby o nich mówić publicznie, więc się pochwalę kolejnym. Bardzo lubię, jak miasta są tak skonstruowane, że budynki z pewnej perspektywy oglądane na siebie dosłownie nachodzą. I tak właśnie jest w tym miejscu, w którym teraz jestem. Mamy jakąś zwyczajną, malutką ulicę, która prowadzi donikąd. Tu mamy mury miejskie. Tam mamy wiekowy gotycki kościół. Tu mamy domy o nieokreślonym wieku. To może być wiek dziewiętnasty, osiemnasty albo dwudziesty. Ciężko powiedzieć. I wszystko z tej perspektywy na siebie nachodzi. Tu mamy pięć sześć warstw urbanistycznej tkanki miejskiej. To jest niesamowite. Tego mi strasznie brakuje w wielu polskich miastach, przede wszystkim niestety w Warszawie, że tam wszystko jest takie jednowymiarowe, płaskie, a tu nie. Tu jest po prostu urbanistyka trzy D, a nawet, no nie wiem, pięć D albo sześć D. Naprawdę super. I całe miasto jest super.
A to jest to, co pozostało z jednego z sześciu kościołów łaski, czyli kościołów, które zostały wybudowane w ramach porozumienia z Altranstadt z Saksonii, jeżeli dobrze pamiętam. Rok tysiąc siedemset siódmy. Opiekun protestantów, król Szwecji Karol dwunasty oraz któryś z Habsburgów, Józef pierwszy Habsburg. Jak się pomylę, to poprawię. Zawarli ze sobą pakt, który normował stosunki pomiędzy państwem Habsburgami a ludnością protestancką zamieszkującą tereny rządzone przez Habsburgów. Jednym z elementów tego postanowienia było wybudowanie sześciu kościołów, tak zwanych kościołów łaski ewangelickich. Na terenie, tak się akurat składa, że głównie ziem, które są obecnie, czy wyłącznie ziem, które są obecnie częścią Polski. I oto jeden z nich, a dokładnie mówiąc wieża, która pozostała po tym kościele. To jest ciekawa historia, bo w dużym uproszczeniu to te kościoły łaski miały te same założenia architektoniczne co kościoły pokoju. Zachowały się dwa kościoły pokoju, jeden w Jaworze, drugi w Świdnicy, trzeci w Głogowie nie przetrwał próby czasu. Te kościoły łaski również miały być wybudowane z materiałów nietrwałych, z dala od miasta, z dala od murów miejskich. A była to, była to na samym początku budowa szachulcowa. Z czasem dobudowano do niej wieżę. Jak widać, tylko ta wieża przetrwała, natomiast jej stan woła o pomstę do konserwatora zabytków, a sama okolica, w której ta wieża jest, tak zwany plac ewangelicki, też, no, powiem szczerze, nie jest to jakieś szczególnie urodziwe miejsce, ale nie zmienia to faktu, że Kożuchów to miejsce, które warto odwiedzić i wszystkich serdecznie zachęcam do tego, żeby do Kożuchowa przyjeżdżali. Im więcej turystów w Kożuchowie, tym więcej będzie tu, mam nadzieję, remontów i to miasto będzie wyglądało coraz lepiej, bo na razie to wygląda tak, powiem szczerze, gdyby nie dobra pogoda, to pewnie te odczucia byłyby trochę bardziej, mniej entuzjastyczne. A tak jest bardzo fajnie, bo naprawdę super miasto. Więc polecam serdecznie.